drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, oddział czterysta czterdzieści pięć A i miejsce, gdzie niedawno jeszcze można było znaleźć setki, tysiące tub, które miały za zadanie ochraniać y, posadzonego tutaj dawno temu dęba. Bardzo proszę, to jedna z tych tub, którą się po prostu nie zauważyło, bo była głęboko pod ściółką. Tuby mają około metra trzydziestu w dwudziestu wysokości, jak mówiłem, a takie boki gdzieś około dziesięć centymetrów yy, szerokości, a mi tu się nie chce w tej chwili tego mierzyć, nie to jest istotne. Tuby te stały w lesie, na kołek był ich taką rzeczą, która ich podtrzymywała, specjalnie zrobiony, wycięty z drewna w kantowy kołek, nie jakiś tam byle badziewie. I w środku tej tuby, proszę Państwa, tu w środku tej tuby, o tutaj, o, gdzie ją może pokażę, rosła sobie sadzonka. Ona miała takie okienka po bokach, przez te okienka z założenia miały wystawać boczne gałązki i w takiej oto to otulinie miało to drzewko mieć bardzo korzystne warunki rozwoju. Takich tub w lesie e, sprowadzono do lasu e, dziesiątki tysięcy sztuk tu do Rudek. I te tuby stały, osłaniały owego dęba. Oczywiście z czasem dąb, który w tych tubach rósł, przepadł, zostały tylko tuby, poprzewracały się, leżały, stały, wisiały. W różnych konfiguracjach to wszystko się odbywało. Ja mam zdjęcia z tego tutaj, proszę Państwa, z tej tutaj powierzchni, na której widać tych tub bardzo wiele. Na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, nie ma tutaj ani jednego dęba, który w owych tubach urósł. Nie ma też ani jednej tuby, bo zostały przez leśniczego Krzysztofa Czachura na wniosek panów inspektorów, którzy w ubiegłym roku odwiedzili leśnictwo Rudki, na mój wniosek, bo ja wtedy napisałem do dyrekcji. Oczywiście skończyło się to niczym, bo uznano, że nieprawda, więc na wniosek panów inspektorów leśniczy posprzątał wszystkie te tuby, bo się wszyscy ci goście, którzy tu byli, skapnęli, że jeżeli te tuby będą w lesie, to będą dowodem na to, że w tych miejscach była sadzonka. Jeśli tub nie będzie, to automatycznie nie będzie dowodu. No, nie pomyśleli sobie o jednej rzeczy, że istnieje coś jak S I L P, gdzie było to wpisane, wprowadzone, ale S I L P sięga pewnych dat do, do tyłu, ale nie jest od zawsze, więc będzie coś tu można przekłamać. Tu, gdzie właśnie idę, to z tego miejsca od linii wodociągowej Bardzo wiele takich zdjęć mam, które pokazywały te właśnie tuby. W tej chwili tutaj, jak powiedziałem, nie ma ani jednego dęba, który by ocalał, powstał po w owych tubach. To, co widzimy tutaj, to jakieś osiki, które pourastały same z siebie. Tu jest około kilkunastu, dziesięciu arów dziadostwa, oczywiście, którego tutaj, e, które to leśniczy wyhodował przez swój czas pracy. Te doły to e, doły, które wykopano na okoliczność budowy drogi, tak zwanej wodociągowej dawno temu. Tą drogę podsypano, wybudowano taki dość szeroki nasyp na długości ponad czterech kilometrów i teraz to wszystko zarosło. Podobnie jak cała ta cholerna badziewiańska gospodarka w leśnictwie Rudki, tak i ta droga po prostu zarosła. Ilość pieniędzy, że tak powiem, wsadzono w błoto. Ja tutaj przejdę na oddział czterysta trzydziesty piąty po sąsiedzku tejże uprawy. Tutaj przez takie właśnie wykopalisko, bo tutaj kopano wtedy te doły, żeby podsypać tą drogę. Proszę bardzo, jakie masy ziemi zostały tutaj przesypane z kąta w kąt, żeby zrobić coś, co niczemu nie służy, no ale e, zrobiono. Więc tu jest miejsce kolejne, gdzie było tub bardzo wiele. Proszę zobaczyć, wszystkie te graby noszą ślady takich okaleczeń różnego typu, rodzaju, różnych zgrubień. Są takie właśnie w takim układzie, że tak powiem, w takim układzie, że jest ich po kilka w rzędzie, takich właśnie, takich właśnie bukietów. To powstało dlatego, że graby te były przez lata tutaj po prostu dziabane, niszczone przy okazji różnego rodzaju zabiegów związanych z czyszczeniami, bo tutaj w tych tubach rósł dąb. Oczywiście dąb nie urósł. To, co widzimy, to jest dąb, jedna sztuka. A tutaj, co widzimy, to są wierzby. To są wierzby, które się połamały. Tutaj, o, bardzo proszę. I to wszystko, co tu widzimy, powierzchnia kilkunastu hektarów, to powierzchnia jednego wielkiego badziewia. To powierzchnia, gdzie tuby urosły, były swoje, a dąb i tak nie urósł. Są takie miejsca, gdzie, tak jak tu gdzie w tej chwili się znajduje, jest troszkę tego dęba. Nawet się zdarza, że może kiedyś w przyszłości będzie z tego jakiś drzewostan. Ale to są yy, szczątkowe ilości. Tu, tej proszę zobaczyć, już nie ma żadnego dęba. A wszystkie te graby, proszę popatrzeć, ile tutaj się kiedyś nad tym wszystkim namocowali zule, żeby to przeplewić, ciąć, gospodarzyć nad tym wszystkim po to, żeby koniec końcem i w konsekwencji nie urosło nic. Pada sobie deszcz, coraz to bardziej ostro.
I trzeba będzie chyba skończyć to filmowanie, ale jak już, jak już jestem, to już jestem. Więc idziemy dalej w kierunku zachodnim, przez północnym, przez oddział czterysta trzydziesty piąty i widzimy po drodze, co nie widzimy. Tu by zostały pieczołowicie zebrane, bo nie ma ich niemal w ogóle. Tu takie miejsca, gdzie zostawiono dwie brzozy, jakiegoś tam graba, nie wiadomo po co, po to, żeby miał teraz fajną zagadkę. No i oczywiście to, że tutaj nie ma niczego, nie ma tutaj żadnych upraw. To jest spora część e, drzewostanu, spora część oddziału. Tu, gdzie teraz dojdę, to kępa osik, to osiki, które odrosły, y, odrosły w miejscu starego gniazda. Po prostu y, coś tam kiedyś posadzono, to się nie udało, nie urosło, więc urosły osiki, nikt im nie przeszkadzał. No to dobre i tyle. Tutaj mamy jakiś dół po sadzonce z tamtego okresu, no bo nie po partyzantach, bo tak daleko to się partyzanty do lasu bały chodzić. Więc mm, tutaj mamy to, te, te osiki, które odrosły. No i idziemy dalej w uprawę, którą to z taką pieczołowitością wyhodował poprzednik obecnego leśniczego, a obecny leśniczy, który przejął to wszystko po nim, y, owo dzieło y, kontynuuje. Jak widzimy, leśniczemu nie zależało na sprzątaniu y, śmieci. Sprzątał tuby. Śmieci w tym lesie zostały i dobrze się mają. Tam, gdzie idę, to sośnina, a tutaj po drodze właśnie uprawa. Uprawa. Tutaj akurat trochę dęba gdzieś chwilami można zobaczyć. To, co mijam z prawej strony, to gniazdo. Stare gniazdo, na którym nic nie ma, no ale powiem Państwu w skrytości ducha, że za gniazda, co mają dwadzieścia pięć lat, też się można czepić obecnej władzy, ponieważ władza obecna w tym lesie jest od ćwierć wieku i jak tutaj przyszła, to nie było tak, że zastała próżnię. Zastała tutaj uprawy w różnym stadium. Te uprawy były y, tak wiekowym, jak i y, jeśli chodzi o zasobność. Niektóre gniazda czy uprawy były bardzo dobre, fajne. Ja pamiętam y, oddział czterysta dwudziesty ósmy, gdzie było fajnych upraw sporo. Oczywiście wszystko to szlak trafił, bo się nie zadbało o to, bo po co? Bo sadziło się swoje, bo proszę Państwa, jakim prawem leśniczy, który przychodzi po kimś następnym, uważa, że to, co było przedtem, to B. On teraz będzie sadził od nowa, bo on się na tym zna. No, na łbie postawione ewidentnie debilne rozumowanie, ale jednak nie obce niektórym ludziom. I tutaj, jak mówię, to co pokazuję, to uprawy, uprawy, na których nic nie ma. Tutaj ciekawości różnych wiele można spotkać. Wiadro w lesie, które kiedyś służyło. O, kawałek tuby, bardzo proszę, żeby nie było tak, że trwania chodzi, ględzi się ten człowiek i nie tylko on, bo tu rzesze ludzi pracowały nad tymi tubami. O, zbierali po lesie tego badziewia, żeby to tak posprzątać. Co jeszcze ciekawego, to wiaderko po emolu, proszę Państwa, bo zabezpieczano rój dęba. On był w tubach, więc nie był w tubach, tylko emolowano. Bardzo proszę, to jest takie coś, co zostało po owym czasie, po owych e, pracach związanych z emolowaniem. E, jakie pieniądze poszły na to wszystko, żeby o to dbać. Czyli tuby, czyli emol, czyli ogrodzenia, całe y, rzesze różnego rodzaju środków. I wszystko to zdało się, że tak powiem, psu na budę, bo leśniczy niedbaluch wszystko to po prostu zniszczył. Tu taki też fajne miejsce. Kiedyś tu było, mówiono, że było źródło. Ja tam w to nie bardzo wierzę, no ale miejsce też powstało staraniem, staraniem kolegów z koła. Zostało to pogłębione, cokolwiek. Tutaj była kiedyś ambona, ambona sobie zgniła i leży. No, miejsce też fajne, jak wiele fajnych miejsc w tym lesie.